Dzień dobry, dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie, z uśmiechem, dobrą energią, pozytywną wszystkich rowerzystów z Dąbrowy. Witamy w imieniu Centrum Sportu i Rekreacji Stowarzyszenia Rowerowa Dąbrowa.
Rower to zdrowie, dlatego od wielu lat inwestujemy w Dąbrowie w drogi rowerowe i takie rozwiązania, żeby na tym rowerze poruszać się bezpiecznie.
Są już, jadą, cali zdrowi, uśmiechnięci, radośni. Przywitajmy ich brawami! Może jeszcze podzielicie się wrażeniami. Jak było? O, tutaj uczestniczka jakaś.
Fajnie było i bardzo polecam.
O, dziękujemy. Panie prezydencie, jak wrażenia z trasy?
Super wrażenia, naprawdę była nas masa. Super sprawa, że tak dużo rowerzystów przyjechało do Dąbrowy Górniczej. Dla organizatorów, czyli dla Stowarzyszenia Dąbrowa Rowerowa, dla Centrum Sportu i Rekreacji, to jest naprawdę wielka radość, jak widzą, jak przyjeżdżacie, jak spędzacie czas i że chcecie tutaj być.